Tym filmem rozpoczynam nową serię, w której chcę podzielić się z Wami wiedzą na temat poszczególnych elementów, które musimy użyć w akwarium lub powinniśmy. Do tego, aby bojownik czuł się po prostu świetnie, ale żeby przy okazji nasze akwarium dobrze wyglądało. Więc tak, jeżeli chodzi o akwarium dla bojownika, no to jedną z najważniejszych chyba kwestii jest podjęcie decyzji co do wielkości tego akwarium. Czy to akwarium ma być duże, czy ma być małe, czy ma być wysokie, czy ma być niskie. O tym wszystkim właśnie powiemy sobie teraz. Więc zaczynamy. Jeżeli chodzi o wielkość akwarium. Tak jak wspominałem w filmie Jak opiekować się bojownikiem, film ten znajdziesz w linku poniżej. Akwarium nie musi być duże. Dlaczego? Dlatego, że bojownik w naturalnym środowisku, nawet jeżeli zbiorniki, w których występuje, w których pływa, bo potrafią być duże, bo potrafią, w porze deszczowej potrafią napełniać się wodą i potrafią być naprawdę spore, tak naprawdę on i tak pływa na relatywnie bardzo, bardzo małej powierzchni. Dlaczego? Dlatego, że bojownik jest rybą terytorialną, jest rybą, która buduje gniazdo. Na pewno mieliście już okazję to zobaczyć. Jeżeli nie, to jeżeli spełnicie odpowiednie warunki dla bojownika, to taki samczyk bardzo szybko zrobi pianę na powierzchni wody i on będzie pływał naokoło tej piany, będzie pilnował tego gniazda. Maksymalnie w naturze pływa w promieniu 20-25 cm. Natomiast tak naprawdę większość czasu spędza pod gniazdem. Dlatego też bardzo ważne jest to, aby po prostu dobrać odpowiednią wielkość tego zbiornika. Może być to akwarium 10 litrów, może być to akwarium 50 litrów. Wszystko jest kwestią tego, ile masz miejsca i co chcesz w tym akwarium osiągnąć. Wiele osób, w tym ja, takie jest też moje prywatne zdanie, że akwarium większe niż 20 litrów jest po prostu przez tą rybę niewykorzystywane, ponieważ ona i tak bardzo często jest tam. Druga sprawa jest taka, że w bardzo dużych zbiornikach ta ryba po prostu czuje się niepewnie. Często chowa się w zaroślach, nie buduje gniazda, a jak nie buduje gniazda, to też mamy informację, że no nie do końca jej po prostu te warunki odpowiadają. Także na pewno akwarium nie musi być duże. Jeżeli chcesz mieć duże akwarium, myślę, że nie jest to wielki problem i również takie akwaria możecie mieć. Natomiast nie jest to wymagane. Prosty przykład taki, że wiele osób trzyma bojowniki w bardzo małych zbiornikach. Tutaj w Tajlandii ryby trzymane są w bardzo małych zbiornikach, w zasadzie nawet poniżej 3 litrów. Ja osobiście trzymam bojowniki u siebie w domu, tutaj w akwariach 10-litrowych, co oznacza, że mniej więcej wody w zbiorniku jest około 8 litrów.
I takie zbiorniki, szczerze mówiąc, najbardziej polecam, one się najbardziej sprawdzają. Można w nich już wytworzyć jakąś tam równowagę biologiczną i one po prostu są odpowiednie. Może być to również akwarium 20, 30, 40, 50 litrów. Natomiast bardzo ważną informacją w przypadku doboru akwarium jest to, aby nie było zbyt wysokie, dlatego że ta ryba generalnie źle się czuje w zbiornikach wysokich, szczególnie bojowniki długopłetwe, które płynąc po to, aby zaczerpnąć powietrza, ponieważ jest to ryba labiryntowa, oddycha powietrzem atmosferycznym, ten taki pływ do góry i do dołu obciąża kręgosłup. Później z wiekiem bojownik po prostu ma problemy z tym kręgosłupem, skraca mu to życie. No i to są dla niego nienaturalne warunki, ponieważ te ryby raczej po prostu występują na dość płytkich wodach. Także chyba najważniejszą informacją jest to, żeby zbiornik nie był zbyt głęboki. Maksymalna taka płytkość zbiornika, no to powinna być powiedzmy tam 15 cm. Obniża się ten poziom wody czasem, jeżeli nawet w takich zbiornikach, jeżeli dochodzi do jakiejś tam choroby i musimy w specyficzny sposób leczyć, ale to o tym będę mówił w innym materiale. Także pamiętajmy, żeby zbiornik raczej nie przekraczał tam powiedzmy 35-40 cm. Mam na myśli słup wody oczywiście, a nie wysokość szkła. Pierwszy wymiar taki, że tak powiem, patrząc od góry, w którym spokojnie jesteśmy w stanie, mam na myśli osoby początkujące, utrzymać tego bojownika w bardzo dobrej kondycji, to jest 20 cm na 20 cm, na 25 wysokie. Tu na zdjęciu masz pokazane takie akwarium. I właśnie w takim akwarium spokojnie możesz bojownika hodować. Jeżeli chcesz użyć więcej ozdób, jeżeli chcecie użyć więcej roślin, nie wiem, może jakiś korzeń w akwarium, może po prostu więcej tych roślin zasadzić, no to wtedy może rzeczywiście warto jest zastanowić się nad akwarium troszkę większym, na przykład 25 na 25 na 30, to jest taka już kostka wtedy 20 litrów, a może i jeszcze nawet większym. No tylko pytanie takie, kiedy skończy się Wam miejsce, bo jeżeli to hobby bardzo Wam się spodoba, to może okazać się, że na komodzie czy też szafce, na której trzymacie te akwaria, no po 4 czy 5 akwariach okaże się, że po prostu nie ma miejsca na następnego bojownika. Stąd też nasze zestawy i nasze akwaria, które my proponujemy, są właśnie tak dobrane rozmiarowo, aby no możliwie na jakiejś tam powierzchni zmieścić ich jak najwięcej, a zachować oczywiście odpowiedni komfort dla ryby, która będzie w niej żyła. To jest pierwsza kwestia, czyli wielkość i rozmiary zbiornika. Druga kwestia to taka, że no bojownik jest rybą waleczną, jest rybą żywiołową i chociaż może się wydawać, że relatywnie niedużo pływa, to w takich akwariach bezfiltracyjnych on po prostu musi rozładować swoje emocje, no i należy przeprowadzać z nim treningi.
Co do treningów opowiem na ten temat, jak to robić w innym odcinku. Natomiast ważne jest to i najlepiej tak jest i w ogóle w mojej ocenie tak naprawdę to hobby polega na posiadaniu przynajmniej dwóch bojowników, tak po to, aby mogły chociaż raz na jakiś czas się zobaczyć, naprężyć się, po prostu popływać, widząc siebie, no bo to po prostu powoduje, że ciało jest ładniej zbudowane, charakter ryby jest fajny, możemy obserwować to, możemy obserwować jej zdrowie. O tym też było w jednym z filmów, ale to też jeszcze osobny na ten temat film nakręcimy, jak patrzeć na rybę, jak obserwować ją, żeby wiedzieć, że jest zdrowa. To hobby polega na posiadaniu minimum dwóch akwariów, właśnie po to, aby ryby mogły się widzieć nawzajem i po prostu abyśmy mogli poddawać się treningom. I tutaj taki zestaw u góry podwójny, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. On najlepiej się sprawdza, no bo wtedy można wyciągnąć tą przegródkę i po prostu ryby tańczą. Wy macie przepiękny widok i macie możliwość kontroli zdrowia ryby, a i też ryby po prostu trenują, są zdrowsze, dłużej żyją i są ładnie wybarwione. A tutaj zestaw numer 3, czyli taki potrójny zestaw, trzy akwaria połączone ze sobą. To jest dla osób, które chcą mieć trzy bojowniki naraz. Fajnie można to zrobić, dlatego że można włożyć jakiś tam korzeń z trzech elementów i połączyć i będzie wyglądało to jak gdyby spójny element. My tak mamy zrobione w sklepie. Tutaj szybko pokazuję zdjęcie. Jeden korzeń podzielony na trzy części, każdy z nich włożony w akwarium. Daje jednolicie bardzo fajny efekt wizualny w formie ozdoby do mieszkania, biura czy też jakiegoś tam gabinetu. Także to tyle, jeżeli chodzi o wielkość zbiorników i dobieranie akwarium dla bojownika. Powinniście mieć przynajmniej, jeszcze raz powtórzę, ryba ta nie musi mieć dużego zbiornika, natomiast warto rozważyć opcję zakupu dwóch zbiorników połączonych ze sobą w zestawie, dlatego że wychodzi to znacznie taniej niż kupowanie tych zestawów osobno. A druga sprawa jest taka, że możemy po prostu trenować bojowniki, obserwować je i po prostu znacznie lepiej to wygląda niż akwarium, które stoi samo. No i musimy ten trening przeprowadzać w indywidualny sposób, ale o tym powiem w następnym odcinku. Także to tyle na temat wielkości zbiornika. Bardzo dziękuję Wam za poświęcony czas i do zobaczenia następnym razem. Cześć.